Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, w którym będziemy sobie oglądać i komentować nowy odcinek programu Szkoła. I tak, ja wiem, koniec roku szkolnego już był, macie wakacje, chcecie odpocząć od szkoły. A to przychodzi wredny Lakarnum i nagrywa odcinek szkoły. I musicie pamiętać o tej wrednej, durnej szkole, nawet w wakacje. Y, możliwe, że wypiłem za dużo kaw. Y, pięć. Więc obejrzyjmy dzisiaj odcinek szkoły. I jak zawsze na początek proszę was o łapkę w górę i subskrypcję. No i zaczynajmy. Zapraszam.
Licealista Irek Pasławski ma bogatych rodziców i dostał od nich na osiemnaste urodziny samochód. Chłopak popisuje się nim przed uczniami i liczy, że dzięki niemu łatwiej będzie mu podrywać dziewczyny.
Irek jest dosłownie głównym bohaterem programu My Super Sweet Sixteen. Tam też każdy gimbus dostaje super wypasione auto od rodziców na urodziny. No fakt, Irek dostał jakieś stare sportowe auto, a w tamtym programie każde auto jest nowym Maybachem. Dodatkowo te Maybachy z reguły są wysadzane jeszcze diamentami. I, i ja nawet nie żartuję, serio, obejrzyjcie sobie ten program albo urywki z tego programu na YouTubie. Tam się takie dziwne rzeczy dzieją. Jak pamiętam, była taka jedna dziewczyna, która dostała zajebistego Mercedesa za tam, wiecie, za sześćset tysięcy złotych, po czym zwyzywała swojego własnego ojca za to, że ten Mercedes nie jest różowy. So there's that. Więc wracając do tematu, Irek, nie masz czym się chwalić, biedaku, ty. <laughs>
Ale bryka, co masz pod maską?
Słuchaj, dwieście sześćdziesiąt koni, silnik czterocylindrowy, full wypas.
Co? Konie? Cylindry? Co? Nie będę oszukiwał, jestem motoryzacyjnym debilem. Moje autko wystarczy, że robi brum brum i jedzie do przodu. Nic więcej nie potrzebuję i nic więcej o żadnych koniach, cylindrach nie potrzebuję wiedzieć. Już kilka razy o tym wspominałem, ale mogę po raz kolejny wspomnieć, że aktualnie jeżdżę dziesięcioletnim Suzuki Swiftem, który nawet nie jest mój, tylko mojej mamy. <laughs> Więc jako ekspert wypowiem się na temat auta Irka. Ładne. Niebieskie.
W takim filmie.
Hej Paulina, podoba ci się?
Hej, no proszę cię, jest niesamowity.
A to dopiero wierzchołek góry lodowej.
No na pewno.
Zobacz, co się dzieje w środku.
Ej, serio mogę?
Proste, wsiadaj.
Irek, ty biedaczku, masz niby super drogie sportowe auto, a twoje drzwi otwierają się tak. A każdy doskonale wie, że drzwi w takim aucie powinny otwierać się tak.
Ej, a nam nie pokazałeś.
Wow.
No właśnie.
Ej, cudowny jest.
Skóra wszędzie, klimatyzacja, dolot full carbon.
<laughs> Irek, ja nic nie chcę mówić, ale nawet moje auto ma klimatyzację. To, to nie ma czym się chwalić.
Wow, czad.
Czad to jest, jak się doda gazu. Czekaj, sorry.
Jezus, patrz, skóra i w ogóle. Wow.
Słuchaj tego.
Wow.
No.
Niesamowite.
Plot twist tego jest taki, że ten dźwięk to nawet nie był dźwięk silnika. Irek to w radiu włączył.
Wiesz co? Pasujesz mi do tego auta. Jesteś równie piękna.
Dzięki.
Może się przejdziemy?
Wiesz co, musimy teraz załatwić coś w szkole.
Okej.
Musimy iść.
No dobra, no to może później.
Załatwić coś w szkole? W sensie na lekcję iść, tak? Proszę powiedzcie, że tak. Niech ktoś w końcu pójdzie na lekcję w tej szkole.
Może?
Okej.
No to pa.
Cześć.
Chodź, Karolina, idziemy. Dobra, chodźmy. Ale świetnie, ja nie mogę.
No, Co ty, podrywasz laskę Kuby?
Prosty typie, na takie auto wyrwę każdą laskę. Mam takie auto, że każda laska moja. Pierwsza na mojej liście będzie Paulina, jest mega sexy. Bardzo mi się podoba, a jej podoba się moje auto. Sprawa jest prosta, biorę ją na przejażdżkę i będzie moja.
Ha! Żałosne. Irek jest takim frajerem, który musi wyrywać dziewczyny na super drogie sportowe auto. <laughs> Inni faceci, ultrasamcy, którzy nie mają bogatych rodziców, którzy im kupują auto, muszą sobie inaczej radzić i podrywać babeczki. Na przykład używając swojej charyzmy, czy świetnych żartów, czy dobrego wyglądu. Ja niestety nie mam ani auta, ani charyzmy, ani dobrego wyglądu. <laughs>
Chłopak Pauliny Kuba nie wie o tym, że dziewczyna wpadła w oko Irkowi. Jego kolega, który widział sytuację przed szkołą, chce mu o tym powiedzieć.
Serio, ale mu zazdroszczę.
No.
Fajnie jest mieć dzianych starych.
Stary, przed chwilą tam byłem i widziałem twoją dziewczynę, Paulinę.
Paulinę właśnie jej szukam.
Bardzo jej się podobało.
To auto każdemu się podoba.
Ale i tak bardzo, bardzo, siedziała nawet w środku.
Tak?
No, Irek ją zaprosił, trochę dziwnie to wyglądało.
Dziwnie, to znaczy jak dziwnie?
Jakby Irek mnie zaprosił, żebym sobie usiadł w tym Porszaku, bo to chyba Porsche było, to też bym się zgodził. To jest dość oczywiste, a każdy by się zgodził. Więc to, że ta dziewczyna była w tym aucie, to absolutnie o niczym nie świadczy.
Stary, ja do y, Pauliny nic nie mam, ale ona trochę go bajerowała, a on ostro do niej rwał.
Jak to bajerować? Dlaczego miałaby go niby bajerować?
E, może dlatego, że ma brykę, na którą ciebie nigdy nie będzie stać?
Sugeruję, że Paulina poleciała na jego auto?
Ja nic nie sugeruję, tylko mówię, jak to wyglądało.
Wiesz co, muszę z nią pogadać. Ej, Paulina, Paulina, możemy pogadać?
O!
Chcesz mi to może coś powiedzieć?
No hejka.
A może coś więcej?
No tak, widziałeś to nowe auto Irka, ładne, nie?
No widziałeś to nowe auto Irka? Całkiem ładne, no nie? I słuchaj, on posiada te całe konie i cylindry.
Widziałem. Słyszałem, że ci się podoba.
Czy że mi się podoba?
Słyszałem też, że siedziałaś w środku.
No bo siedziałam, bo chciałam zobaczyć, jak wygląda w środku.
A słyszałem, że bardzo dobrze wam się razem rozmawiało.
Czy ty coś mi sugerujesz?
Nie skąd, ja po prostu chcę się dowiedzieć prawdy.
Ale to jest prawda.
Ale chwaliłaś auto Irka.
No bo mi się podoba bardzo, jest ładne.
Może Irek też ci się podoba?
No chyba oszalałeś troszeczkę. Nie, nie podoba mi się.
Ale to nie ja siedziałem w aucie Irka.
Ale to nie ja siedziałem w aucie Irka!
Bo ja też chcę. Myślisz, że możesz mi załatwić? Ja też chcę tam posiedzieć.
A, już wiem, o co chodzi. Ty myślisz, że ja podrywam Irka ze względu na jego samochód. Wiesz co, puknij się w głowę, dobra?
Weź poczekaj chwilę.
Sam sobie poczekaj. Kuba przegiął. Jesteśmy ze sobą tyle czasu, a on mi mówi takie rzeczy. Jak on w ogóle mógł tak pomyśleć? Chyba musiałabym na głowę upaść, żeby podrywać kogoś ze względu na samochód.
W sumie trochę przesadziłem, nie powinienem tak na nią najeżdżać. Ale muszę teraz uważać, z takim autem jak ma Irek nie mam szans konkurować. A ja nie chcę stracić Pauliny.
Kuba, mordo, rada ode mnie twojego dobrego przyjaciela. Ty nie masz szansy konkurować z Irkiem. To jest prawda, ale nie dlatego, że Irek ma super fajne, drogie auto. Nie, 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 nie. Tylko i wyłącznie nie masz szansy z nim konkurować, bo swojej własnej dziewczynie przed chwilą zasugerowałeś, że jest blacharą. Zaskoczę was, to wcale nie był dobry pomysł.
Paulina jest zła na swojego chłopaka, bo ten zarzucił jej, że flirtowała z Irkiem. Dziewczyna nie wie, że Irek naprawdę chce ją poderwać, wykorzystując do tego sportowe auto.
No, czy chcesz się przejechać autem?
W szkole jesteśmy, debilu.
No w sumie, no bardzo bym chciała, ale...
No to na co jeszcze czekamy? Jest już po lekcjach.
No ale mam dużo obowiązków w domu, no i wiesz.
No dobra, nie chcę cię od niczego odciągać.
Laska, ja też mam dużo obowiązków w domu, ale wyobraź sobie, jadę moim autem, środek nocy, Warszawa, pusta ulica, jedna rączka na kierownicy, kotek na kolankach, sobie <laughs> głaszczę tego kotka i jadę, chill, relaks. <laughs>
Ale jakbyś chciała, to po prostu mogę cię odwieźć do domu.
No ale miałam jeszcze pogadać z koleżanką, a ty pewnie się śpieszysz i nie chcę cię trzymać.
Spoko, muszę coś jeszcze załatwić w bibliotece. Za piętnaście minut ruszam.
No to w sumie wyślę ci es em es a co i jak, dobra?
Dobra, to będę czekał.
No to pa.
No to mam nadzieję, że do zobaczenia. Widać, że Paulina ma ochotę na przejażdżkę, ale chyba martwi się tym swoim chłopakiem, bo nie może się zdecydować. Mam nadzieję, że magia auta zadziała i Paulina za niedługo mi ulegnie.
Paulina ma ochotę na przejażdżkę z Irkiem i nie martwi się tym, że jej chłopak znowu będzie się złościł.
Cieszę się, że zdecydowałaś się na tą przejażdżkę.
Ja też, no jak mogłam sobie odmówić przejażdżki taką bestią?
To co, wsiadasz?
No to wsiadamy.
Ej, Paulina, Paulina!
No, chyba twój chłopak chce się z nami przejechać.
Oj, no chyba nie.
Co ty robisz?
No Irek zaproponował, że podwiezie mnie do domu.
Nigdzie nie jedziesz.
E, Bo co?
Byłeś twoim chłopakiem i mam coś do powiedzenia w tej sprawie.
Mm, Możemy na chwilkę odejść?
No, jasne, spoko.
No chodź.
Podoba mi się ten cały spoiler, który ma to auto na tyłku. Bo, bo ten spoiler, ciekawostka, yy, kierowcy tego Porsche jeżdżą, brum, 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 ale na przykład muszą odpocząć, jak są w trasie, więc zatrzymują się, wychodzą, wyjmują sobie kanapeczki, kładą na tym spoilerze i ten spoiler trochę jak taki stół. I na tym spoilerze sobie kroją pomidorki, szyneczkę i sobie robią kanapeczki, normalnie sobie potem je- jedzą, no. Serio, serio.
No właśnie, jesteś moim chłopakiem, a nie właścicielem.
Co?
Wow, wow, wow. To jest jakaś różnica?
No to co słyszysz? Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Da się wyrwać na takie auto?
Co ty mówisz?
Spokojnie, ja tylko zaproponowałem jej przejażdżkę. Znaczy, jak chcesz, to mogę cię wziąć, ale miejsce tylko w bagażniku.
Nie, dzięki.
Spokojnie.
Jesteś, Kuba, prymitywny. W ogóle nikt mnie nie podrywa.
I ten Irek obok. No w zasadzie, Paulina, to ja cię jednak podrywam. <laughs>
No, do, e, Paulina, wsiadaj.
Dobra, jedźmy.
Paulina, czekaj.
Puść mnie.
Pokażę ci, co to cacko potrafi.
Paulina.
A! Nie chciałem mu odpalić! <laughs> Plus druga myśl, która teraz mnie naszła. On jakąś staruszkę potrąci, prawda? On jakąś staruszkę potrąci, ewidentnie.
Kuba od wczoraj nie odzywa się do swojej dziewczyny Pauliny, bo jest zazdrosny, że pojechała z Irkiem na przejażdżkę jego samochodem. Irek rzeczywiście zaplanował, że poderwie Paulinę i okłamuje Kubę, że spędził z nią popołudnie, podczas gdy tylko odwiózł ją do domu.
Oj, to będzie trudne. Wczoraj spędziliśmy niesamowity wieczór.
Co?
To będzie trudne, wczoraj spędziliśmy niesamowity wieczór, mój Boże. Co z moją laską, gościu? Co z jaką twoją laską? Ja mówię o tym, że ja spędziłem wieczór z moim autem. Było zajebiście, pojechaliśmy do kina samochodowego, no normalnie, ach.
No to co słyszysz? Pojechaliśmy do kina, na kolację. Paulina ci nie mówiła?
Paulina nigdy by czegoś takiego nie zrobiła.
Nigdy? Przecież na twoich oczach odjechałem z nią.
Zamknij się.
Spokojnie. A poza tym to chciałem ci coś powiedzieć. Paulina niesamowicie całuje.
Co?
No to co słyszysz? I lepiej się od niej odwal, bo ona jest już moja.
Zabijecie Leszek.
Ej, ej, spokojnie! Zostaw mnie!
Co wy robicie?
Zostaw mnie!
Powariowaliście?
Yy, przepraszamy, pani... My się tylko bawimy, pani profesor.
Pasławski, co ty mi tutaj za głupoty opowiadasz?
Proszę pani, naprawdę, tylko się bawimy. Graliśmy tymi yy, Beyblade'ami i się trochę pokłóciliśmy, nic wielkiego.
Tak, z panią się tylko bawimy.
Jacy starzy, tacy głupi. Idźcie stąd, bo mi przeszkadzacie.
Tak jest.
A ty zapamiętaj, o czym rozmawialiśmy. O, sorry.
Czy on jebnął dziewczynę właśnie? On kobietę uderzył. Co jest? Pr- pan montażysta, proszę jeszcze raz pokazać. Randomową dziewczynę uderzył. <laughs> O Jezu, może on to specjalnie zrobił, bo Irek chciał pokazać Kubie, co on mu zrobi, jak się nie odwali. Więc, więc jakąś kobietę złapał i uderzył. <laughs>
Paulina, jak mogłaś?
O, nagle się odzywamy.
Tak, odzywamy się, po raz ostatni się odzywamy.
Widzę, że nie przemyślałeś wczoraj swojego zachowania.
A ja widzę, że wczoraj masz nowego chłopaka.
O czym ty mówisz?
O tym, że wiem, co wczoraj robiłaś z Irkiem.
A co ja robiłam z Irkiem? Po prostu mnie odwiózł do domu.
Tak, odwiózł z pisankami na kino, jedzenie i całowanie.
Nic takiego nie miało miejsca.
Nie kłam.
I naprawdę tobie się coś już myli.
Mi się myli, to ty od samego początku lecisz tylko i wyłącznie na jego auto i nie przypuszczałem, że tak szybko potrafisz mnie zdradzić.
A Kuba taki rozsądny chłopak i wierzy Irkowi na słowo, zamiast swojej dziewczynie, z którą jest pewnie od wielu lat.
No, rozumiecie mój wymowny wzrok, tak? Taki, że Kuba to debil jest, że wierzy Irkowi. Duh!
Kuba, to co robisz jest chore. Twoja zazdrość naprawdę ci już pomieszała wszystko w głowie.
Weź nie kłam, nie potrafisz się przyznać prosto w oczy?
No właśnie, nie opamiętaj się. Naprawdę zachowujesz się jak wariat.
To ty się powinnaś opamiętać, ale nie, bo Irek ma super auto.
Po raz ostatni ci mówię, że Irek mnie odwiózł tylko do domu.
Wiesz co, spadaj.
A ty się w ogóle lecz.
Po raz ostatni ci mówię, Irek mnie odwiózł tylko do domu. Plus zatrzymaliśmy się i chciał mi pokazać, jak na tym spoilerze robi kanapki. Zajebista sprawa, taki mieć przenośny stół wszędzie, gdzie się jedzie. Super.
Irek cieszy się, że udało mu się skłócić Paulinę i Kubę. Uczeń jest przekonany, że wkrótce dziewczyna zostawi dla niego swojego chłopaka.
A potem pocieszę ją i przyjadę się z nią moim nowym autem.
Myślałem, że to stereotyp, że laski lecą na samochody.
Hmm, lecą, lecą i to jeszcze jak.
Ej, zazdro, chciałbym wyrywać laski tak jak ty.
No wiesz, zabawię się z nią jeden, dwa, może trzy dni, a potem zmienię na kolejną. Każda będzie moja, jak się przyjedzie moim autem.
Ej, laski wozisz swoją furą, a ziomeczka nie powieziesz.
No tak, bo ziomeczka nie przeliże raczej, nie? Chociaż...
Ty właśnie, nie jechaliśmy jeszcze razem. No dobra, to chodź, jedziemy.
Ale co teraz?
No teraz, teraz, chodź, ubierzemy kurtki i jedziemy, no, chodź. Siadaj, wsiadaj.
Świetne.
Patrz na to.
Dawaj. O Boże, słyszałeś to?
O, czekaj, co to, co to było? Co to było? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, co to było? Co to było? Co to było? Nie mów, nie mów nawet. Nie mów nawet. Nie, nie.
O kurde, stary, ale go zarysowałeś.
Dobrze mu tak, dobrze. Nikt nie może mieć ładnych rzeczy oprócz mnie. <laughs>
Nie wierzę w to, nie wierzę.
Boże, wie, wiesz, ile to będzie kosztować?
Jeszcze spoiler. Rodzice mi zabiorą na pewno to auto, jak się dowiedzą, że ja rozwaliłem.
Ale jak ci je zabiorą, jak dostałeś je na urodziny?
No i co z tego? Przecież wiesz, jacy oni są.
Wiesz, zawsze możesz udawać, że nic się nie stało. Może nie zauważą.
Jak nie zauważą? Takiej rysy nie zauważą!
Mordo, niebieski marker się tam zamasz, to nie zauważą. Mówi koleś, któremu lampa w aucie wypadła i po prostu przyczepiłem ją taśmą. E, ale tylko tymczasowo, dobrze? Potem do mechanika odstawiłem auto, już naprawione jest.
Dobra, fakt.
Weź ty się!
No ale to co chcesz zrobić?
Czekaj, no może... Może jakby powiedzieć, że ktoś je rozwalił. Czekaj, czekaj. Z zazdrości rozwalił chłopak Pauliny.
To jest świetny pomysł.
Dobra.
To nie jest dobry pomysł.
Wkręcę wszystkim, że to on rozwalił. I tak mi uwierzą.
To jest genialne.
Przecież groził mi na korytarzu.
Dobra.
Dobra, to teraz musimy...
Potem wszystko zaplanujemy. Weź go gdzieś teraz przeparkuj, bo jeszcze nas zauważy ktoś.
Dobra, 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 już, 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 już.
Patrz, bo ja tutaj oglądam. Głupoty same, no nie głupoty. Ty mój mały money maker, tak, money maker, tak. Co widzowie kochani, jak widzicie tą słodką buzię bułeczki, to chcecie mi wysłać więcej pieniążków, no nie? Dobrze, wysyłajcie, dobrze.
Starzy mi tego nie darują. Muszę zrobić wszystko, żeby zrzucić winę na Kubę. To moja jedyna szansa. Zacznę od Pauliny, bo jeżeli jego dziewczyna mi uwierzy, to wszyscy inni też.
A to jest bardzo realna wersja. Kuba własnoręcznie wyrwał ten słup I tym słupem uderzył w to auto, a potem odstawił ten słup na swoje miejsce. Tak było.
Irek jest zdenerwowany, bo przypadkowo uszkodził swój nowy samochód. Chłopak postanowił kłamać, że to Kuba, zazdrosny o Paulinę, zniszczył mu auto, bo chciał się zemścić.
Musisz porozmawiać ze swoim chłopakiem, bo to już jest naprawdę przesada.
Ale z Kubą? Co się stało?
Czy coś się stało? Oczywiście, że coś się stało. Najpierw mi groził i Kłosek nas musiała rozdzielać.
Nie, nie, ja nie wierzę.
Ha, najlepsze jest to, że później wymyślił sobie, że byliśmy niby na jakiejś kolacji czy coś takiego.
Ale w sumie mi to też mówił.
No, wiesz co? Ktoś mi jeszcze przypadkowo zarysował auto. Jak na moje, to jest tylko jeden podejrzany.
Zaczynam dochodzić do wniosku, że Irek wcale nie jest dobrą osobą.
Jezus, ale skąd wiesz, że to on?
Skąd wiem? Może dlatego, że mi groził. Może dlatego, że jest zazdrosny o ciebie.
No, no, ja go zabiję normalnie.
O nie, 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 nie. Zanim go zabijesz, to musi mi za to słono zapłacić, bo to będzie go dużo kosztowało.
Irek, jest mi tak wstyd.
Dobra, Paulina, idę z tym do nauczycieli i mam nadzieję, że jesteś po mojej stronie.
Tak, przepraszam cię bardzo za wszystko.
Ale co Irka dotknęła po rączce, to jego. Mmm.
Dobra, nie, nie musisz przepraszać, przecież to nie twoja wina.
Nie no, ja, ja nie czaję w ogóle tego, no.
Do, dobra, gdzie, gdzie idziesz?
No porozmawiać z nim.
Ale nie możemy iść najpierw do nauczycieli?
O nie, nie, najpierw ja sobie z nim poważnie porozmawiam.
No dobra, to idę z tobą.
Paulina uwierzyła Irkowi i chce, żeby Kuba jak najszybciej wyjaśnił jej, dlaczego zniszczył samochód chłopaka.
Oho, widzę, że jesteście nierozłączni swoim nowym chłopakiem.
Nie, Irek mnie po prostu odwiózł do domu, a ty co zrobiłeś?
Co zrobił? Tylko odwiózł? Mówił mi co innego.
Ej, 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 ja mu nic nie mówiłem.
Nie kłam, Leszczu, powiedzieli, że się całowaliście.
To on kłamie. Weź, jemu odbiło.
Co mi zrobiło?
Jak ci nie wstyd? Zniszczyłeś samochód Irkowi.
Co?
Jesteś nienormalny. Nic mnie z nim nie łączy, a ty zniszczyłeś mu samochód.
<laughs> Języka mu pokazał. Co to jest podstawówka?
Paulina, dobrze mnie znasz, przecież wiesz, że czegoś takiego bym nie zrobił.
Tak? To niby skąd się to wzięło, co? Zobacz tu.
To nie ja!
A, jasne.
Irek mówił, że mu groziłeś.
Paulina, przecież mnie znasz, on mnie nami manipuluje.
Nie, sorry Kuba, ale nie wierzę ci.
O, dobrze, idzie Kłosek. Pani profesor, pani profesor. Kuba zniszczył mi auto. Najpierw mi groził, bo był zazdrosny o Paulinę, którą tylko podwiozłem do domu, a potem zarysował mi cały tył samochodu. Proszę zobaczyć.
To nieprawda.
Co?
Tak? Proszę zapytać dziewczynę.
Paulina,
Faktycznie Kuba ostatnio jest bardzo zazdrosny.
w przerwie zgłosicie się do mnie, wyjaśnimy to u dyrektora.
Ale...
Nie ma ale.
Dzięki, Paulina.
Dobrze zrobiłaś.
Paulina, dobrze zrobiłaś. To co, może jakaś taka kolacja? Mm? Mm?
Przynajmniej wiem, że Paulina mnie nie zdradziła. To Irek nami manipuluje. Nie dość, że chce mi zabrać dziewczynę, to jeszcze chce mnie wrobić w zniszczenie auta. A najgorsze jest to, że ja nie mam jak się przed tym wszystkim bronić. Wszystko jest przeciwko mnie.
Jezu, jak depresyjnie.
Paulina jest zła na Kubę, bo wierzy, że ten zniszczył auto Irka z zazdrości. Nastolatka nie chce z nim rozmawiać i zastanawia się, czy chce dalej być jego dziewczyną. Przypadkowo słyszy rozmowę Irka z kolegą.
Weź, że nie pękaj. Wszystko idzie po naszej myśli. Paulina jest po mojej stronie.
Ale ja naprawdę nie wiem, po co ja jestem w tym wszystkim.
No bo dalej jest moje słowo kontra jego słowo. A tak gdyby znalazł się twardy dowód, jakby... Jakbyś tam przechodził na przykład?
Okej, czyli mam kłamać, że widziałem, jak Kuba zarysował twój samochód.
No tak, a to taki wielki problem.
A bo czekaj, mam jeszcze lepszy pomysł. Wezmę śrubokręt, pójdę tam i na moim aucie na drzwiach wyryję taki duży napis Kuba tu był! To to jest świetny dowód.
No wiesz, a jak będę miał z tego jakieś problemy?
Problemy? Problemy to dopiero będę miał ja, jak starzy dowiedzą się, że rozwaliłem auto.
No, dobra stary, pomogę ci.
Dobra, dzięki wielkie. Sprawa jest prosta. Paulina jest po naszej stronie, więc łatwo wkopiemy Kubę i ona będzie moja.
Ogarnąłeś wszystko.
Twoja? Twoja, tak?
Paulina?
Paulina? Paulina, wszystko słyszałam.
Ja się z tego wypiję.
O, wszyściutko.
Nie wiem, co słyszałaś, ale...
A gdybyś tak jeszcze się zastanawiał, czy nie dosłyszałam, to popatrz, o tutaj sobie puszczę wszystko.
No. Tak? Ej, oddawaj ten telefon!
Puść to, zostaw mnie, a ja głupia ci wierzyłam.
Paulina, chcesz, żebym stracił auto? Żeby rodzice mi je zabrali?
W sumie to mam w dupie, czy twoi rodzice ci zabiorą auto, czy nie. Czego nie mam w dupie, to to, czy mój chłopak Kuba będzie musiał, musiał zapłacić za naprawę twojego auta. Duh!
Weźmy, wkopmy Kubę i miejmy go z głowy.
Wiesz, co ci powiem, to jest dobry pomysł, ale zapytam się, czy pani Kłosek, czy jej się podoba.
Nie, Paulina, zaczekaj.
Wypchaj się, wstrętny kłamco!
Paulina, no proszę cię!
Nie, przez ciebie mój związek z Kubą zakończyłby się. Nienawidzę cię za to.
Oddawaj ten telefon.
O, wypchaj się.
Paulina, weźmy, pogadajmy.
Nie ma takiej opcji.
Zostaw tego Kubę, to pajac, ze mną będziesz miała lepiej.
Z tobą...
No tak, ja mam takie prestiżowe auto, każda laska by na to poleciała.
Chyba żartujesz.
On trochę głupi jest, no nie?
Każda laska, ale nie ja. Przykro mi.
Jasne, leciałaś na mnie na maksa.
Ani jednej sekundzie nie pomyślałabym o tym, żeby być z tobą.
Tak, jasne.
O, pani profesor, bo ja mam...
Dobrze, że jesteście, bo pan dyrektor na was już czeka.
Bo ja mam nowe dowody.
Nowe dowody! Jaka sprawa kryminalna!
Co znowu?
Chcę pokazać.
Proszę tego nie oglądać.
Spokój.
Proszę obejrzeć.
Ale to jest fotomontaż.
Dosyć, spokój.
Mówiłem, że jestem niewinny, mówiłem, to wszystko jego wina.
Kłamać, że widziałem, jak Kuba zarysował twój samochód.
Irek, będziesz miał bardzo poważne problemy.
Ja? Ale to on zrobił, to on mi zarysował auto.
Proszę nie obrażać mojej inteligencji. Proszę ze mną natychmiast i dzwoń do Dominika, z nim również muszę porozmawiać.
Ale będziecie mieli przerąbane.
Kto będzie miał przerąbane? Dosyć już.
Kuba, bo ja chciałabym cię przeprosić za to wszystko.
Paulina, też cię chciałem przeprosić za to, że uwierzyłem w te kłamstwa na temat całowania. Takie coś w ogóle nie powinno mieć miejsca.
No ja też wiele kłamstw uwierzyłam Irkowi.
To co? Zgoda?
No byku, wiadomo! <laughs> Żółwik! E, e!
No, stęskniłam się za tobą.
Ja za tobą też. Dobrze, że wszystko się już wyjaśniło. Nawet nie chcę myśleć, co by było, gdyby Paulina dalej wierzyła temu debilowi. Głupi byłem. Serio myślałem, że zostawi mi dla jakiegoś auta. A przecież ją znam. Powinienem jej ufać.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum, jednak okazało się, że rzeczywiście Irek był małpą dzisiejszego odcinka. Widzicie, dziewczyny, nie szukajcie chłopaka z dobrym autem. Szukajcie takiego z ambicją i charakterem fajnym i perspektywami. Ja żadnej z tych rzeczy nie mam. Ale może jednak się skusicie. <laughs> Oczywiście proszę łapkę w górę, subskrypcja, a także wejście na mojego Twitcha i mojego Instagrama. I widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Czołem! To był dobry na to odcinek szkoły, taki, taki, taki quality, quality. Uh, uh, uh.